Anna Pawłowska. Mądrość. Słowa są prawem, myśli rozkazem. Każda idea, która rodzi się w Twoim umyśle, jest nasionem. Synowie Boga nie muszą prosić, by przetrwać. Synowie Boga deklarują. To jest prawo urodzenia. Tu jesteś tancerzem i tańcem, programistą. Tu każda myśl wysyła wibracje, a wyobraźnia działa jak magnes. Słowa są jak echo, jak kręgi na wodzie. Przenikają całe Twoje jestestwo. Słowa są ramieniem Boga, który zawsze jest z Tobą, nawet gdy o to nie prosisz. Słowa są jak wiatr, przeszywają Twoją aurę. Są jak letni deszcz. Ty tylko to odkryj. Więc obudź radość i uśmiech. Te drgania rozjaśnią ciemność, która odciąga cię od prawdy, że jesteś cudem, że masz moc kreacji rzeczywistości, w której wszystko jest Bogiem. I o czymkolwiek myślisz, nadajesz temu znaczenie i to wzmacniasz. Jesteś tu graczem z mocą wprowadzenia balansu. Jako turysta, który jest tu przejazdem, by wybierać, doświadczać z nieograniczonej hojności wszechświata. Czytała Ewa Fadecka.